Tesla w Niemczech, fatalne warunki pracy Polaków. Niemieckie media. Polacy na budowie fabryki Tesli w Niemczech pracują po czternaście godzin, zarabiają poniżej minimum. Tesla zatrudnia na budowie w Grünheide w Brandenburgii polskich pracowników na dwanaście czternaście godzinnych zmianach od poniedziałku do soboty. Robotnicy dostają na godzinę osiem przecinek siedemdziesiąt euro, czyli poniżej płacy minimalnej, informuje portal Business Insider i telewizja Z D F. Około trzysta pięćdziesiąt robotników budowlanych śpi w małym hostelu w miejscowości Mittenwalde w Brandenburgii. Marcin i Paweł stoją przy drzwiach hostelu w brandenburskim miasteczku Mittenwalde po długim dniu pracy i palą papierosy. Przetrwali czternaście godzin, ale przeklinają piasek, pisze portal Business Insider. Dwaj Polacy pracują na budowie Tesli w Grünheide, gdzie od ponad trzech miesięcy układają rury kanalizacyjne. Rano odbierają nas i przywożą z powrotem autobusami, mówią. Na fasadzie ich hostelu widnieje reklama, osiem euro za jedną noc, do tysiąc łóżek. Dzielą hostel z OK trzysta pięćdziesiąt innymi budowlańcami. Czasami śpimy po trzech w pokoju, narzekają. I to w środku pandemii COVID dziewiętnaście, zauważa Business Insider. Kilka tygodni temu na placu budowy koronawirusem zaraziły się dziesiątki pracowników. Od tego czasu przed budową mieści się centrum testowe, informuje portal. Jednak przed hostelem ani w nim żaden z kilkuset robotników nie nosi maseczki ani nie utrzymuje dystansu. Witają się serdecznie, rozmawiają o dniu, przeklinają piasek i idą do swoich pokoi. Następnego dnia czeka ich kolejna dwanaście czternaście godzinna charówka, czytamy. Marcin i Paweł nie chcą narzekać na swoją pracę. Z ich punktu widzenia zarabiają przyzwoitą pensję, czterdzieści złotych za godzinę, czyli w przeliczeniu ok. osiem przecinek siedemdziesiąt euro. Płaca minimalna w Niemczech w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wynosi dziewięć przecinek pięćdziesiąt euro za godzinę, P A P. Dwudziestolatkowie chcą przeznaczyć wynagrodzenie na zakup samochodu, ale nie Tesli. Planują łącznie sześć miesięcy na budowie, po czym wyjadą. Mały epizod w ich życiu, pisze portal. Wydaje się, że ci dwaj mężczyźni nie przejmują się tym, że wraz z kilkuset kolegami są stłoczeni w małych pokojach w małym hostelu w czasie pandemii koronawirusa. Męczy ich długa praca, ale są zadowoleni z wynagrodzenia, choć jest ono znacznie niższe od ustawowej płacy minimalnej. Może także dlatego, że nikt im nie mówi, że nie muszą tak długo pracować i że przysługuje im znacznie wyższe wynagrodzenie, zauważa portal.
Zaledwie kilka tygodni temu właściciel Tesli Elon Musk ostro skrytykował niemieckie władze za zbyt wolne i zbyt biurokratyczne działania, zwłaszcza w kwestii wydawania zezwoleń na budowę, przypomina portal. Według prawników Muska ta powolność ma stać w bezpośredniej sprzeczności z pilną potrzebą walki ze zmianami klimatu, a zezwolenie na budowę fabryki w Grünheide pomoże Niemcom osiągnąć cele określone w federalnej ustawie o ochronie klimatu. W ten sposób firma Muska nadaje następujący ton: Tesla, zbawca niemieckiego klimatu. Tesla, firma, która chce uczynić świat lepszym miejscem, zauważa Business Insider. W każdym razie działania producenta samochodów w Grünheide są z tym wyraźnie sprzeczne, zważywszy między innymi na niegodne i nieodpowiedzialne warunki pracy na placu budowy i poza nim, ocenia portal. pierwszego lipca pierwsza Tesla powinna zjechać z linii produkcyjnej Gigafactory w Grünheide.